Witamy na kanale. Dzisiaj przyjrzymy się siedmiu niedrogim suwom, które mało kto kupuje, ale które są bardzo dobre. Numer siedem. Hyundai Venue. Hyundai Venue jest jak niedoceniony film niezależny, o którym krytycy mówią z zachwytem, ale prawie nikt go nie ogląda. Z ceną początkową wynoszącą zaledwie dwadzieścia jeden tysięcy dolarów, ten subkompaktowy S U V jest perełką na rynku, gdzie ceny mogą gwałtownie wzrosnąć szybciej niż zdążysz powiedzieć inflacja. Pod maską Venue znajduje się jednosześciolitrowy, czterocylindrowy silnik o mocy stu dwudziestu jeden koni mechanicznych. Choć nie wygrywa wyścigów, wykonuje swoją pracę, oferując godne pochwały zużycie paliwa. Około dwudziestu mil na galon w mieście i dwadzieścia pięć mil na galon na autostradzie. To sprawia, że jest to świetny wybór dla tych, którzy chcą rozciągnąć swój budżet, zwłaszcza biorąc pod uwagę obecne ceny paliw. Hyundai oferuje również wyjątkową gwarancję: pięć lat lub sto tysięcy kilometrów na pełne pokrycie i dziesięć lat lub sto sześćdziesiąt tysięcy kilometrów na układ napędowy. Oznacza to, że możesz odjechać z salonu wiedząc, że twoja inwestycja jest chroniona dłużej niż wiele dzisiejszych związków. Dlaczego więc nie wszyscy spieszą się, żeby kupić ten klejnot? Być może to piętno taniego samochodu, ale ci, którzy się na tym znają, rozumieją, że najlepsze rzeczy czasami są w skromnych opakowaniach. Venue może być mały, ale ma dużą wartość, co czyni go mądrym wyborem dla tych, którzy chcą poruszać się po miejskiej dżungli, nie rujnując budżetu. Numer sześć. Buick Envista. Buick Envista to ukryty klejnot na rynku S U V, który jest często pomijany, ale jest pełen wartości. Z ceną wyjściową około dwudziestu dwóch tysięcy U S dolarów, ta opcja budżetowa jest idealna dla tych, którzy chcą niezawodnego pojazdu bez nadwyrężania budżetu. Pod maską Envista wytwarza sto trzydzieści siedem koni mechanicznych z turbodoładowanego trzycylindrowego silnika. Dzięki temu można łatwo manewrować w mieście, a jednocześnie zachować imponującą oszczędność paliwa wynoszącą około dwadzieścia trzy M P G łącznie. Tak, ten S U V pali benzynę jak na eleganckim przyjęciu koktajlowym, dzięki czemu rzadziej zatrzymujesz się przy dystrybutorze i spędzasz więcej czasu na drodze. Pomimo swojej przystępnej ceny, Envista nie oszczędza na funkcjach. Standardowe wyposażenie obejmuje zdalny rozruch i asystenta parkowania z tyłu, dzięki czemu czujesz się, jakbyś prowadził luksusowy samochód bez luksusowej ceny.
Więc jeśli szukasz S U V-a, który nie zaskoczy twojego konta bankowego, sprawdź ten ukryty klejnot. W końcu najlepsze rzeczy czasami są w dyskretnych opakowaniach. Numer pięć. Mazda C X trzydzieści. Mazda C X trzydzieści jest underdogiem w świecie S U Vów, często niedocenianym, ale pełnym potencjału. Z ceną początkową zaledwie dwadzieścia cztery tysiące U S D jest o wiele tańsza niż wielu konkurentów, którzy mogliby łatwo zrujnować twój budżet. Pod maską C X trzydzieści znajduje się silnik o mocy stu osiemdziesięciu sześciu koni mechanicznych, który zapewnia dynamiczną jazdę, zarówno na ulicach miasta, jak i na otwartych autostradach. Standardowy napęd na wszystkie koła dodaje pewności siebie, szczególnie w nieprzewidywalnej pogodzie, gdy samochód musi działać. Oszczędność paliwa jest przyzwoita w swojej klasie, co pozwala na dłuższe tankowanie. Ponadto jego kompaktowy rozmiar i zwrotność sprawiają, że parkowanie w ciasnych miejscach to bułka z masłem, a nie wyzwanie. Pomimo etykiety taniego, C X trzydzieści oferuje imponujący zestaw technologii bezpieczeństwa i funkcji wspomagających kierowcę, które sprawiają, że samochód wydaje się bardziej luksusowy, niż mogłaby sugerować jego cena. Mimo że nie jest to najpopularniejszy samochód w salonie, osoby, które decydują się na jazdę próbną, są często mile zaskoczone jego możliwościami i ceną. Numer cztery. Hyundai Kona. Hyundai Kona jest outsiderem w świecie S U Vów, spokojnie czekającym na swój czas, podczas gdy bardziej rzucający się w oczy konkurenci kradną show. Przyjazna dla portfela cena około dwadzieścia pięć tysięcy dolarów sprawia, że zastanawiasz się, dlaczego nie? Dzięki kompaktowym wymiarom ten mały S U V zachwyca praktycznością i wydajnością, co czyni go doskonałym wyborem dla kupujących z ograniczonym budżetem. Oszczędność paliwa to kolejny plus do dwudziestu ośmiu i pół M P G na autostradzie. Oznacza to mniej wizyt na stacji benzynowej i więcej pieniędzy na weekendowe przygody lub to ekstra duże latte, na które masz ochotę. Nie zapominajmy też o osiągach. Kona nie wygra wyścigów, ale jej turbodładowany silnik rozpędzi samochód do sześćdziesięciu mil na godzinę w około siedem i pół sekundy. Nieźle jak na model budżetowy. Co więcej, Kona jest wyposażona w funkcje technologiczne, które konkurencja często oferuje jako opcjonalne dodatki. Standardowe funkcje bezpieczeństwa, takie jak adaptacyjny tempomat i asystent utrzymywania pasa ruchu, sprawiają, że czujesz się, jakbyś prowadził luksusowy samochód bez luksusowej ceny. Choć Kona może nie wyróżniać się na salonach tak bardzo jak niektóre popularne modele konkurencji, to jest ukrytym klejnotem, który oferuje doskonały stosunek jakości do ceny, wydajność i praktyczność, dzięki czemu stanowi mądry wybór dla tych, którzy chcą uzyskać więcej za swoje pieniądze na rynku S U Vów. Numer trzy.
Kia Seltos. Kia Seltos to niedoceniany bohater w świecie S U Vów, którego cena zaczyna się od dwudziestu czterech tysięcy dolarów na rynku, na którym wiele kompaktowych S U Vów zbliża się do trzydziestu tysięcy dolarów. Seltos jest jak przyjaciel, który pojawia się na eleganckiej kolacji w dżinsach i mimo to kradnie show. Pod maską Seltos oferuje wybór dwóch silników, w tym turbo doładowany o mocy stu dziewięćdziesięciu pięciu koni mechanicznych. Oznacza to, że nie zostaniesz w tyle na autostradzie, ani nie będziesz próbował wyprzedzić zbyt ambitnej kosiarki sąsiada. Ponadto większość modeli ma napęd na wszystkie koła, co czyni go idealnym towarzyszem zarówno na ulicach miasta, jak i podczas górskich wycieczek. Seltos wyróżnia się nie tylko mocą, ale i praktycznością. Jego imponująca przestrzeń bagażowa dorównuje tej, jaką oferują większe suwy, dzięki czemu idealnie nadaje się na spontaniczne wycieczki lub większe zakupy spożywcze. Ogólnie rzecz biorąc, Seltos może nie jest najgorętszym sprzedawcą na rynku, ale z pewnością robi wrażenie pod względem wartości i wydajności. To świetny wybór dla tych, którzy szukają mądrej oferty na sprawnego S U V bez uszczerbku dla jakości. Numer dwa. Chevrolet Trax. Chevrolet Trax jest jak outsider w filmie poprawiającym nastrój, często pomijany, ale zaskakująco imponujący. Z ceną wyjściową około dwudziestu tysięcy dolarów jest to najtańszy pojazd w ofercie Chevroleta, co czyni go promykiem nadziei dla kupujących z ograniczonym budżetem. Ten subkompaktowy S U V ma turbodoładowany silnik o mocy stu trzydziestu siedmiu koni mechanicznych, co wystarcza do jazdy po mieście i manewrów na autostradzie. Podczas gdy czas zero przecinek sześćdziesiąt mil na godzinę wynoszący osiem przecinek osiem sekundy to raczej spokojny spacer niż sprint z dużą prędkością, oferuje przyjemne wrażenia z jazdy i zwrotność, dzięki czemu parkowanie w zatłoczonych miejscach staje się dziecinnie proste. Oszczędność paliwa to kolejny plus. Zużycie około jedenaście i dwa dziesiąte litra na sto kilometrów w mieście i dziewięć i osiem dziesiątych litra na sto kilometrów na autostradzie. Oznacza to mniej wizyt na stacji benzynowej i więcej pieniędzy na kilka dodatkowych latte. Trax oferuje także funkcje zwykle zarezerwowane dla modeli wyższej klasy, w tym technologie wspomagające kierowcę i imponujący jedenastocalowy ekran dotykowy systemu informacyjno-rozrywkowego. Pomimo niskich wyników sprzedaży w porównaniu do konkurentów, Trax udowadnia, że dobry S U V nie musi być drogi. Jest przystępny cenowo, praktyczny i gotowy zabrać cię tam, gdzie życie cię zaprowadzi. Po prostu nie spodziewaj się, że będzie gwiazdą salonu.
Numer jeden. Toyota Corolla Cross. Toyota Corolla Cross to niedrogi klejnot, który wiele osób pomija. Z ceną początkową około dwudziestu czterech tysięcy U S dolarów, ten kompaktowy S U V oferuje budżetowy wstęp do świata pojazdów o wysokim zawieszeniu. Z silnikiem o pojemności dwa przecinek zero litra i mocy sto sześćdziesiąt dziewięć koni mechanicznych nie wygra wyścigów, ale dowiezie cię tam, gdzie musisz, nie spalając dużo paliwa. Około dziesięć litrów na sto kilometrów w cyklu mieszanym. Pomimo niskiej sprzedaży, zaledwie sześćdziesiąt siedem tysięcy sztuk w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku, samochód ten oferuje imponujący wachlarz standardowych funkcji bezpieczeństwa, które zapewnią bezpieczeństwo tobie i twoim bliskim na drodze. Co więcej, Corolla Cross oferuje opcję napędu na wszystkie koła dla tych, którzy mogą napotkać deszcz lub śnieg, co jest jak ubezpieczenie na złą pogodę bez wysokich kosztów. W świecie pełnym efektownych S U V-ów, Corolla Cross może nie otrzymać uwagi, na jaką zasługuje, ale z pewnością wyróżnia się swoją wartością i niezawodnością. Czasami bycie niedocenianym bohaterem jest tak samo dobre, jak bycie gwiazdą. To kończy ten film. Jeśli uznałeś go za pomocny, nie zapomnij polubić i zasubskrybować kanału, aby nie przegapić nowych filmów.